Witajcie w kolejnym odcinku. Eee, dzisiaj, jak już widzicie, mamy stolik i to całkiem niezły stolik, ale nie pokażemy wam go, jak go budowaliśmy, z tego względu, że nie wiem, ja coś, jakoś tak podjarani byliśmy tym faktem, że wy, wymyśliliśmy w ogóle tą konstrukcję, nie włączając nawet kamery. Pokrótce później pokażemy wam, jak on wygląda, jak, jak on działa. Natomiast teraz e, przejdziemy szybko do sprawy kulinarnych, a będzie to śniadanie. Także widzimy się za chwilę, bo my musimy coś zjeść. Trochę popływaliśmy. Jeszcze później pokażemy wam skoki, być może. <laughs> Chociaż nie wiadomo, czy będzie co pokazać. Zobaczymy, jak to wyjdzie na nagraniu, bo już raz byliśmy w wodzie. To, co mamy jeszcze tu, taką niespodziankę, to zobaczycie za chwilę. No i tak jak mówię, jak będzie jakiś skok warty i godny pokazania, to na pewno zobaczycie. Tymczasem my robimy sobie śniadanko i widzimy się za chwilę. Zobaczcie, do czego zmusiła nas sytuacja. Musieliśmy wypić siedemnastoprocentowy likier, żeby uzyskać plastikową butelkę pojemności stu mililitrów. A teraz jak zacząłem gotować, wieje, wieje najmo, najmo, najmocniej jak, jak dziś.
Zaczęło wiać. Dopiero, nie? Ale zaczęło.
No.
Wcześniej nawet nie, nie czułem.
Nie wiało, bo dopiero zaczęło.
No, nic. No.
Mm. Wyszło niezwykle.
Naszą kulinarną wyprawę do e, Grecji. Przecież czosnek nie spadł.
Prawie.
<laughs> Zaczniemy od cacyków. Oczywiście dwa ogórki i teraz poproszę w tym czasie jednego z chłopaków, żeby przy, po, obrał lekko ogóry. Nie wiem, czy będziemy obierać, czy tylko myjemy.
Nie wiem.
Bo to wszystko zależy, czy dobrze traktujecie skórę z ogórka, czy nie.
Ja dobrze.
Ja tam czasem ten, ale to...
Znaczy ja, ja no.
Ale no dobra, bez wiku.
Jak dla mnie możemy też jeść, czy nie obieramy.
Na miękko.
Trzeba umyć ogórki. I, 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 tak, jeden musi umyć ogórki, a drugi je zetrzeć.
Ale to już teraz?
Nie?
A.
To ja mogę się umyć.
Mam tarkę.
Dużo, mało? Komini?
Mini.
Dobre one są.
Czy jednego masz, czy?
No.
To już drugi.
Drugi, no.
Kurwa.
Co ty gadasz?
Szybciej niż ja.
Już drugi ogór.
No.
Kurde, ja zdążyłem dopiero pokroić czosnek i zmienić kamerę. W międzyczasie Michał już prawie starł dwa ogórki, ale teraz będziemy musieli je zasolić.
No, idzie strasznie szybko.
Ekspresowo, naprawdę. Pokażę wam, jak, jak, jak Michałowi idzie.
Nie, nie pokazuj, bo to... Bo w domu będę musiał.
Trzeba było pokazać.
Bo w domu będę musiał.
Trzeba, trzeba było pokazywać, jak miał większego ogóra, a nie te.
Teraz końcówka, pa. Aż woda idzie.
Po chwili w soli należy odsączyć to. No i zrobimy właśnie to w ten sposób. Z tego względu, że muszę zebrać wodę w ten większy pojemnik.
Woda jest potrzebna?
Nie, no ale ja nie chcę zmarnować tej wody, ja sobie drinknę, albo razem sobie drinkniemy.
A,
Myślisz? No jest dobry pomysł.
Ja chętnie wodę.
Chętnie spróbuję.
No wiecie, nie może się marnować.
szoranka.
Tak.
Ogórkowa.
Już na tym wypadzie zmarnowaliśmy jedną, jedyną gazę opatrunkową do odsączenia ogórków i już więcej, i bynajmniej już wiemy, że nie możemy złamać sobie ręki.
Tak. Ręki. Chociaż mamy sznurka, to tam na sznurek.
Wystarczy, ogórki gotowe. Dajcie kub, kubeczki, panowie. Kto chce.
Nie.
Wody ogórkowej.
Tak.
Dobra.
To co, salut, tak?
Salut.
Salut.
Salut, no. Salut.
Wasze zdrowie. Woda ogórkowa.
Nawet słonawe takie.
Bo dużo soli było w ogórkach.
O.
Jak ogórki nisko te konserwowe, nie?
Dałby radę to pić normalnie, nie?
Czy małosolne. Ale ten jest ekstra małosolny, nie?
Małosolne, o. Tak.
dwadzieścia minut. Jeden z naj... Jeden z naj...
Turbosolne.
Ale jest to coś takiego.
Dałby to radę pić normalnie, tak jakby.
Moja żona na przykład ma, y, ogórki małosolne to takie lubi najświeższe. Nie lubi takich, wiesz,
Czyli nie zakonserwowane dobrze.
No właśnie.
ze dwu, trzydniowych, nie? Takie najlepsze to, że dzisiaj
Młode ogórki, no.
Ale smaczne.
rano wkładasz i wyjmujesz od razu. Mhm. Wiesz, każde są dobre, no bo to jednak, wiesz, każde mają, mają jakąś tą swoją taką zaletę specjalną, że wiesz, te takie krótkie są mocno takie chrupiące,
Tak.
Tak.
jeszcze tak nie do końca przeszły tym. Są takie naprawdę delikatne, nie? Mhm. Te, te, tam, tam też trochę, może jeszcze nie kiszone, znaczy korniszone, kiszone, ale już tak kiszonką trochę zalatują. Dobra. Czosnek w jedynej słusznej ilości, czyli dużo. Przygotowuję koper. To też jest taki obowiązkowy składnik dobrych cecików. <laughs> Pewnych rzeczy nie widzicie, bo kamera nie jest skierowana w tym akurat kierunku. Ale żałuję, że nie mogłem wam tego
Się dzieją.
Rzeczy na backstage'u się dzieją.
pokazać. Tak. Dobra, i możesz dodawać.
No, bo
Zobaczcie.
doprawienie zostawimy jeszcze na za chwilę. Teraz należałoby to odłożyć w chłodne miejsce, natomiast my takowym nie dysponujemy.
Odłożymy to na zachrystię.
Tak, odłożymy to w miejscu po prostu, w którym nie nasypiemy tam piachu, piachu, gałęzi, starych liści i nie wiadomo jeszcze czego. Dzisiaj jestem w takim lekkim półcieniu, ale to chyba nawet lepiej dla tego kanału. Tak mi się bynajmniej wydaje.
Chcę zrobić po prostu crash test patelni, tak?
No, zobaczyć, na której się będzie lepiej smażyło, czy na tej, czy na tej patrykowej.
Okej. Teraz waga przeciwko cenie.
Na pewno co u mnie przegrywa, to rączka. Trzeba ją kontrolować mocno.
Idę patrzeć.
Bo może ci wszystko wypaść, co usmażyłeś.
Mhm.
Jak to...
I trzeci. Ten sam proces. Czyli tzatziki, liść sałaty i mięcho i krążki. W słońcu i w komplecie zaczynamy drugą turę.
Tak jest.
Jeszcze raz smacznego i do zobaczenia na szlaku.
Smacznego.
Smacznego.
I doszło do tego, że pijemy miętową kawę. <laughs> A mi się już trafił pierwszy liść mięty, a to dlatego, że wczoraj, żeby nie pić takiej samej wody, mieliśmy kilka listków mięty gdzieś tam świeżej. No i dodaliśmy sobie do wody, a dzisiaj się nikomu nie chciało iść filtrować wody now-, nowej, świeżej z jeziora, dlatego zrobiliśmy na tej miętowej. No i mamy miętową kawę.
Ale nie jest zła.
Nie, fajne.
Można powiedzieć, że na, o, bardziej orzeźwiająca niż zwykła.
Tak. I jakby trochę tej goryczki nie ma takiej.
Mhm.
Jak zawsze, nie?
No. Spróbujcie. Naprawdę fajna, fajna kawa. Może zrobimy tego ten kawę. Summer Edition.
Zam- A.
Z miętą?
No, no. Orzeźwiające.
Mhm.
Różne gadżety są, nie? W tych kawach.
Co myślicie o kawie Summer Edition? Z miętą. Ile jesteś w stanie zjeść jajek na czczo? Ugotowane.
Nie wiem.
No ale...
Podobno nie, nie da rady.
Jak? Jak nie da? Dlaczego w ogóle zjeść jajek? Jak jesteś głodny, na czczo, ile jesteś w stanie zjeść, zjeść gotowanych jajek?
Ile zjesz jajek?
Nie wiem.
No rzuć no jakoś.
Ile sam byś dał radę?
Gotowanych?
No gotowane zwykłe jajka. Zwykłe ubrane, ugotowane jajka, ile jesteś w stanie zjeść na czczo?
Nie wiem, ze cztery?
Nie.
Cztery?
Nie. Każdy zje tyle samo. Jedno, bo drugie już nie jest na czczo.
No tak. No właśnie. Pod włos mnie bierzesz.
Piękne kanapki i brzydcy my. Smacznego.
Smacznego.
Jesteśmy, jak widzicie, na takim zboczu i dość, dość niewygodnie się tu stoi, natomiast my sobie położyliśmy jedną belkę i trochę tej ściółki, trochę tych liści nasypaliśmy, dzięki temu się w miarę stało. Dwie osoby bynajmniej po dwóch stronach tego stołka stały w miarę, w miarę e, prosto. A sam stolik, no to jak widzicie, jeżeli nie macie zrębu e, gdzieś jakiegoś większego, no to będzie ciężko to zrobić. Po prostu została wbita jedna, jedna belka, druga została od nią wyparta. Na górę mieliśmy szczęście, że położyliśmy taką, nie wiem, dziesięciocentymetrową, taki krąg. No i na tym mieliśmy nasz stół roboczy. No i tutaj jeszcze wykombinowaliśmy takie na zasadzie zaparcia. Trzęsie się to, ale zdał egzamin całą, cały wieczór. Gdzieś tam gotowanie, to wszystko, to stały tu różne produkty i jakimś cudem to się nie powywalało, także to na ten dzień, który miało zadziałać, zadziałało, dało, dało radę. Nie opisywaliśmy, bo to żadna wielka konstrukcja. Nie będziemy tego chyba jakoś tam bardziej się nad tym roz, e, rozgadywać. Zwijamy się, nawet, nawet nie będę się przebierał z moich mało, mało desantowych spodenek. E, Nie zakładam tych, w których przyszedłem, bo się nie chce. Zresztą nie widzę sensu jakiegoś takiego wielkiego. Nie mamy dużo do przejścia, one są stosunkowo wygodne. No może mniej troszkę e, przepuszczalno-powietrzne, ale przewiewne. Za to bez przebierania.
W kąpielówach do samochodu. Mocno rozważamy wejście do wody, ale to jest chyba odległy też temat z tego względu, że e, jak sobie nie wzięliśmy kapci, znaczy Patryk jeszcze nie ma kapci, a ja nie, nie ja, ja gdzieś swoje zapodziałem. Te takie kapcie do kajaka, bądź ogólnie takie, wiecie, kapcie e, do pływania. Bu, buciki takie. I nie wzięliśmy tych kapciorów, a tu są tak, tak ostre kamienie i nas z Patrykiem tak wczoraj poka- pokaleczyły. Michał ma swoje, bo ja swoje gdzieś zgubiłem. No i przez to jego stopy y, trochę lepszy mają stan niż moje. Ale cóż, za błędy trzeba płacić. Nie mieliśmy w ogóle, ale to w ogóle rozłożonych tarpów. Sprawdzaliśmy pogodę i była, no była napawająca optymizmem, że nie będzie padało. Więc nie rozkładaliśmy sobie w ogóle. Tak czasami mamy, że jak nam się nie chce rozkładać czy coś, no po prostu tego nie robimy, jeżeli nie widzimy, że, że, nie, że nie ma to sensu, to i to zaskutkowało tym, że spaliśmy nieomal pod gołym niebem, nie wliczając moskitiery. Jak pewnie widzicie, spakowani już na szlaku, na drodze asfaltowej, więc blisko e, parkingu. Dzięki, że zostaliście do końca. To
Kciuki, polubienia, subskrypcje i tak dalej.
Subskrypcje, komentarze.
I tak dalej.
do zobaczenia niebawem. Cześć.
Cześć.